Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, trzydziestego pierwszego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszym czytaniu z pierwszego listu świętego Jana Apostoła czytamy, że kiedy przyjdą czasy ostateczne, pojawi się wielu antychrystów, tych, którzy będą absolutnym przeciwieństwem tego, co mówi, co robi Pan Jezus. Chrystus i antychrystus. Termin antychryst stosowany jest tylko przez świętego Jana Apostoła w jego pismach. Natomiast w Ewangeliach mowa jest o fałszywych Chrystusach, którzy przyjdą i będą mącili ludziom w głowach i w sercach i w duszach. Natomiast ratunkiem na to wszystko, antidotum na to wszystko jest dokładne i częste słuchanie słów Pana Jezusa, żeby nieustannie upajać się i delektować się Jego nauką. Doskonałą odpowiedzią na te słowa jest dzisiejsza Ewangelia, w której mowa jest o tym, że na początku było Słowo i wszystko stało się przez nie. I rzeczywiście, kiedy przychodzi SłowoBoże do nas, to to, co jest tylko teoretyczne, to, co jest czym się upajamy i zachwycamy, staje się ciałem, czyli stajemy się w sposób czynny chrześcijanami, a nie tylko w sposób teoretyczny. Spróbuję, kochani, teraz przywołać opowiadanie, które bardzo dobrze koresponduje z dzisiejszym tematem, czyli Chrystus i Antychrystus. Mianowicie mowa jest o dwóch wilkach. Do pewnego starego Indianina przyszedł jego wnuczek. I Indianin, chcąc pouczyć swojego wnuka, przekazać mu jakieś prawdy życiowe, powiedział do niego: wiesz, wnuku, w tobie, we mnie i w każdym człowieku walczą dwa wilki. Są dwa wilki. Jeden dobry, a drugi zły. Ten dobry wilk karmi się dobrocią, miłością, szczerością, szacunkiem. Natomiast ten zły karmi się zupełnie czymś przeciwnym, czyli złością, brakiem szacunku, nienawiścią. I wtedy wnuk zapytał swojego dziadka: dziadku, powiedz mi, a który z tych wilków we mnie jest silniejszy? I wtedy Indianin miał powiedzieć: to ten, którego lepiej karmisz. Jeśli karmisz siebie miłością, dobrocią, a nie nienawiścią, to ten dobry, ten dobry wilk w tobie zwycięża. Natomiast jeśli dopuszczasz nienawiść i zło do twojego serca, to nie dziw się, że ten zły będzie bardziej w tobie dominował. Przypomina mi się, kochani, myśl papieża Benedykta szesnastego, który powiedział, że często chcielibyśmy tak w świecie rozróżniać czy rozdzielać ludzi na tych dobrych i na tych złych i stawiać taką grubą granicę pomiędzy nimi, aby nam się nie pomieszało.
Papież mówi, otóż ta gruba granica często jest w nas, ponieważ my dopuszczamy do siebie dobro i zło. I często ta granica dobra i zła i ta walka pomiędzy dobrem a złem dzieje się w nas. Dzisiaj o północy, kochani, będziemy żegnać kończący się rok. Jest to doskonała okazja do tego, abyśmy zrobili rachunek sumienia. Ile w nas było dobra, a ile zła. Co udało nam się zrobić dzięki łasce Pana Boga, dzięki naszym skromnym albo większym wysiłkom. Za co chcemy dziękować Panu Bogu, a za co przepraszać. Ja to robię w taki sposób, że biorę po prostu mój terminarz, który jest taki bardzo, bardzo kolorowy, jestem wzrokowcem i widzę różne okresy w tym, w tym całym roku. Patrzę na różne terminy, na różne wydarzenia, które miały miejsce. Często przywołuję je w pamięci i staram się przeprosić Pana Boga za to, co mi po prostu nie wyszło. I chcę podziękować również za to, że Pan Bóg błogosławił mi. Na zakończenie, kochani, zanim udzielę błogosławieństwa, to chciałbym Was zaprosić do modlitwy pańskiej, abyśmy ją wspólnie odmówili. Tam są słowa: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Pomyślmy sobie, czy jest ktoś, komu nie przebaczyliśmy, żeby te rzeczy nie zalegały gdzieś tutaj jeszcze w tym starym roku. Spróbujmy, może uda nam się na bieżąco dzisiaj jeszcze to rozwiązać, a jeśli nie, to w najbliższym czasie. I również mowa jest o tym, ale nas zbaw ode złego, aby Pan Bóg w przyszłości wybawiał nas od tego, który jest złym wilkiem, który w nas walczy i chce zdobyć jak największe tereny w nas, w naszym sercu i w naszym życiu. Odmówmy teraz tę modlitwę pańską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra. Widzimy się w przyszłym roku.